Yo, witam w pierwszym odcinku nowej serii Magicka.
No, Emil coś mówi.
<laughs> No, ja jestem Emil, przedstawcie się wszyscy.
Ja najpierw jestem drugi.
Dziś będę nagrywał.
Ja jestem Wojtek. Trzeba coś skasować, poczekajcie.
Tak. Chłopciu, też się przedstawiłeś?
Max! Max!
O nie. <laughs> Kto zrobił?
Ty zrobisz myszką i teraz jest
A ja
O,
Maxem.
jestem.
ups. Ja nie wiem, co to tam.
Tylko gdzie jest Wojtek? Tylko obok.
<laughs> Kto wie, ten wie.
Ja zmieniłem kolor.
Już czerwony Wojtek? Czerwony Wojtek.
Ja będę twoim rycerzem.
Ja jestem zielony.
O, wszyscy już gotowi?
Tak.
Dobra.
O, szybko.
No.
Ja jestem gangsterem.
Ja tylko musiałam zmienić kolor.
Wojownik.
A ja musiałam zmienić kolor tylko.
Dobrze. Robimy pierwszy poziom.
Stay a while and listen,
Musimy to przeminąć.
A
and I will
Ale może nie
my to przejść.
tell you a story.
będziemy przemijać.
A story of dungeons and dragons, of
No bo a my to przeszliśmy, ale to nie jest
Okej, nie
orcs and
ważne.
gadam już.
No.
goblins, of ghouls and ghosts, of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires.
Chłopciu siedzi koło mnie, to słyszy, co on gada. Tylko że on gada w jakimś innym języku.
Well, a story of wizards.
Hi ho, hi ho.
Ten wampir, Vlad.
Dlaczego?
Once upon a time, in a land
Jest to
A nie, czekaj, on na pewno nie jest wampirem.
known as Midgard,
Bo on zawsze mówi, że nie jest wampirem, sorry.
there lived a powerful wizard named Grimnir, who sought
Ja nigdy nie byłem
Green.
to harness the
wampirem, ale tego nie widziałem.
No ja tej cutscenki też nikt nie widziałem, bo ktoś zawsze przewija.
power of all magics, ancient spells crafted in times long forgotten.
<laughs>
No to się nagra.
A widzicie tego fioletowego?
With such knowledge, he might enable the wizards of the Order of Magic to spread eternal peace across the
Jaki kiedyś byłem?
O, on jest bardzo ważny.
lands. But the Order of Magic instead felt threatened by his ambitions, and in the shadows they
Ja mówię Wojtek Śląski.
O.
schemed and devised a treacherous plan.
O nie.
Chcieli go załatwić, bo był za silny.
And so, Grimnir's disciples were
Nie.
Właśnie to był tam ostatni.
expelled from the Order, and he himself was for all time
Nie.
Jezu, spoileru, Jezu.
imprisoned in World's End.
<laughs>
Możesz nie spoilerować?
All because of his
Ostatni w innej grze,
Normalnie.
dangerous lust for knowledge.
pierwszej serii.
Czemu ja pierwszy raz tą cutscenkę oglądam?
Grimnir's dangerous ambitions dashed, the world was safe once more.
O, wszyscy się cieszą. Nawet goblinek.
Aside from the increased number of monsters attacking the good villagers. And of course the warlord Khan, who had united the orc tribes and now threatened the great city of Havendir.
O!
Szef orków.
Tak.
Ja jestem szefem orgów.
But in the dusty gloom of Castle Aldrheim, where the Order of Magic dwelled, a brilliant teacher and his finest pupils
Nie, jesteś zapisem orków. A my teraz dobrze.
To jest chyba najdłuższa kasenka w grze.
were about to embark on a journey that would prevent the
Jasne.
Emila, to jest najdłuższa kasenka w grze.
world from changing forever.
Ale chcę to ominąć.
Nie wiemy.
To już się kończy, spokojnie. O.
Melde, Eva
O.
Wow.
Vlad, Null vamp.
A gdzie No.
No i ktoś ominął.
Ja nie ominęłem. Ja nie ominęłem.
Pewnie Tomek.
Mam kogoś uderzyć?
A jestem czerwony.
Ma.
Patrzcie.
Kto jest zielony?
Ja.
Zabijecie.
Czemu jestem czerwony z Wojtkiem?
Hej, Emil.
Patrzcie.
Hej, Emil.
Przecież <laughs> będę się mylić.
Ale potem poziomy zmienimy.
Może jesteś czerwony po ten początek gry. Jeszcze nie mamy...
Ja chciałam być rycerzem.
No ale nie ma... Tomek, początek gry jest, tak?
Możemy.
Hellday.
No.
Look ner ordentligt tänka mycket
Halo?
Pewnie później dostaniesz swoją zbroję i miecz.
hjälten. I'll have to be oster.
No.
O to chodzi.
A będziemy razem dziś? Bo jestem zielonym.
Nie, każdy jest sam.
No właśnie.
A ja będę
Współpraca? Co to jest w tej grze?
Ja jestem tym czerwonym. Będziemy braćmi, co nie,
Można poeksplorować, ale
Ja jestem
Wojtek?
po co?
zielonym.
Jesteśmy razem taki sam.
O, imprezka.
Musimy się niestety mylić.
The friend
Pasia, Pasia.
A my nigdy nie wiedzieliśmy, jak oni spadali.
Vi startar Dunka Dunka redan. Jag är redan vid halvt oster.
O, tej kasenki też nigdy nie oglądaliśmy.
Blintari, Belix
Ciekawe, jak oni spali, no.
No.
Petrotetracon, ju mer oster.
No zawsze ktoś omijał.
Wow, Jag Rämner, jag skapar neder!
Wow, wow, wow,
Co za troll. O, to jest tutorial.
I teraz buduję.
Oczywiście.
Zobaczymy.
I tutaj będziemy mieć nasze bronie tam są.
No to nie są nasze bronie, ale jakieś bronie. O, moja broń to pistolet.
Rębę. Banana!
A moja to luska.
Tak, w tym średniowiecznym świecie można mieć pistolet.
Moja to luska.
Czekajcie. Banana?
Nie, nie, nie omijaj.
Co? Banana?
No banana!
Jak zrobisz banana, to miniesz cały tutorial. O.
A nie chciałam.
No i linka. Ej, znowu mnie uderzyliście.
Jej! Jezu, zostawcie mnie.
Teraz ja się teraz urysułam.
No.
O, ja też.
O, już checkpoint na początku gry, kocham to.
O, zobaczcie, to jest najlepsza broń, kamień.
Tak, kamień jest bardzo fajny.
Staliłam. Zobaczcie, no zabiłeś mnie!
Zaczyna się.
To się nas zabiła.
Ale się nie mogę na razie uleczyć, nie mogę. No bo nie można. Ale jesteś. Szybko.
No, checkpointy nas leczą.
Ja wiem, co tutaj trzeba zrobić.
Trzeba połączyć kamień i ogień.
Ja też.
Uj, on jest bardzo. O, brawo. Pierwsza klasa.
Można strzelać albo używać na siebie. Na przykład kamień na siebie mogę zrobić.
O, możemy uleczyć.
Patrzcie, co się stanie. Au.
Nie, nie musimy się.
A nie możemy.
No tak nie można w tutorialu, tylko musimy mieć tą magię.
No proszę, uratowałam was.
Trzeba mieć tą magię. I te tędy.
Mokry jestem.
O, jesteśmy mokrzy i musimy ogień na siebie użyć.
Używam na siebie. Musimy w tym samym czasie. Poczekajcie, muszę na siebie. A, umieram. Jezus. Trzeba coś zrobić piorun.
Nie robię, to jest nudne.
Ej. O, no to.
Trzeba dookoła piorun zrobić.
Jezu, czemu już?
Wiem.
O, czerwone coś, zabijamy się.
O, przeciwieństwo życia. Śmierć i zniszczenie. Czekaj, co my robimy? To i piorun.
O nie, paluchu.
<laughs>
I raz tak się robi laser.
Jeszcze żyję!
Tutaj się robiły laser.
Idę do... Emil,
O!
Teraz zimno.
uleczyłam się trochę.
Dobra.
O, tu jest krew, serio?
Tak. Trzeba to zrobić śród.
I krew. Krew.
Hej, Emil.
To jest wino, nie krew.
A ja jestem smutny.
Tak. Nie, to nie zamykajcie mnie.
Nie zamarzam.
O!
Woda.
Nie.
No daj mi przejść.
Mówiłem, że to się dało przejść.
I
O. Mamy książkę.
dajcie mi to zrobić. Piorun do okień.
Fuck. Nie to użyłem.
No nie blokujcie mnie.
Biegniemy.
Poczekajcie. I teraz to było jeszcze.
Udało nam się. O, ogień,
Ogień, ogień,
Okej, no.
ogień.
ogień. I teraz?
I ten guzik musisz ścisnąć.
Za chwilę.
No, no.
Nie zepsujcie. I idę.
Jeszcze nie, że trochę mi zasłania.
I tu jakieś siomki są. I nas chyba nie lubią.
Ja uciekam po prostu dalej.
Ja ich piję. Ja ich piję ogień.
No to
Ale z jakim można zrobić to? Tak.
Au, nie taki sposób.
Bam, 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 zabić go.
Nie, daj mi proszę.
Dobry pomysł.
Nacisnęliście to?
No ja nie mogłem, no bo mnie zablokował.
I tu jest nasz jakiś kumpel.
A tu nie blokuj.
Nie. Tylko.
Patrzę.
Ja takie coś zrobię.
A tu się.
Ja robię tarczę, żeby mnie nie zabił.
Ale łatwe to było, prawie umarłem, ale żyję.
<laughs>
Ja się leczę. Ja sobie HP. O, mam dalej tarczę moją.
O.
O nie, zniknęła mi.
Wow! Ni rappar!
I tam jest dywan, gdzie my spadliśmy.
Gissa tittar ner Fritzl, ni vet, vissa tittar.
Tego, co zabiliśmy, to on poszedł na tu nas szukać.
Till gissa ni missa. Anywho, sen Prop Fellnight, det var nog bra om ni tar nidu.
A my go zabiliśmy. Jaka szkoda.
No.
O, i nauczyliśmy się, jak nas ożywiać. Najważniejsze chyba. O nie, crash to desktop, nie.
To jest.
Najgorsze zaklęcie, wyłącza grę.
Det var superbäst ni spatsen nu innan vi har Arkdance.
Bo to tego nie robimy.
To chcę zrobić.
Nie.
Tylko cię tak robimy, dawaj.
Dobra, idziemy na przygodę.
Ale to nie.
Chyba że chcecie ich zabić.
Nie.
Zabijamy ich, dawajcie.
O, morderca.
A ja nie mam miejsca, nie mam gdzie uciec.
Może idźmy z nim dalej.
Ja bym nigdy nikogo nie zabił.
Jej.
Ja idę dalej z nim. Ja dalej posłem z wieśniakiem.
Musiałem go zabić.
Czemu jakoś...
Ale dalej posłem z wieśniakiem.
Nie muszę tego
O!
O,
pytania, bo milion razy.
Mamy nasze
Tomek już.
O, zaraz.
itemki.
W końcu jestem.
A ja tutaj wieśniaka dałem, żeby pomóc.
Ja już.
O, dziękuję.
O, tu jest różdżka Kantalfa.
Daj, może ty.
To dla Emila. Emil.
Kantalf!
Kundus!
Biały czarodziej!
Sorry.
O, nie!
Tata.
Wojtek już oszalał.
Emilu, ja sam.
Kto jest czerwony?
Ale ja nie zrobiłem
Ja
Wojtek!
pioruny.
jestem.
Wojtek! Wojtek jest czerwonym.
Ale ja nie zrobiłem pioruny. Mówiłem, że był piorun.
Dawajcie, myślimy.
Nie mogę.
Jest tylko!
Zabijam ich ogniem. O nie, no kto mnie zabił?
A nie.
No ty, to usyłkami na mnie.
Nie, ja nie! Ja nie usuwam kamienia.
Gdzie ja tak żyję, ty? Zobacz.
A mi ulecą. Chodź do mnie. Zero HP.
And a bit of troop I can travel.
Kozak.
Nie, omijamy.
A no to trzupa.
Koza kozak.
O, do pana, Jezu.
Co dostaliśmy?
Nie, chcę przejść. Odsunąć się.
Bo to do tyłu ten.
Tu lecę.
A mi ulecą się.
O, po drugiej stronie tej rzeki jest książka. Dawajcie, robimy 100%.
To idę. Co ty robisz? Nie mogę takiego robić. Wow. Ale widzicie, jak ja szybko idę po lodzie, jak tak robię? Patrzcie. Widzicie, jakie to jest dobre, tak przerobione lód?
No.
Ura!
No kto mnie uderzył?
<laughs>
Tomek.
Ile ura zrobiłem? A to mi już.
Biegnę!
Nie!
I dlatego używamy lodu.
Ulecam. Ja uleczyłem jednego.
Chciałem się wiesz.
Chociaż to jest bardzo dobry na lód. Ludzie,
No, tobie zabił!
Wojtek.
Jeszcze.
Spoko.
To ja ci zrobiłem, bo nic wybuchłem.
Ale ja się uleczyłem.
No, chcę, każdy mnie zabija!
O, checkpoint.
Jak tu wejść?
Ja wiem,
Jakby Patrz, pokażę,
Normalnie.
ty i gotow.
czekaj. Zabiję Wojtka.
O nie, nie udało. O, udało.
O, przeżył! Nie! Musisz zginąć! Chcę coś pokazać.
Masz ognie!
No, ja się kobiet.
I patrzcie teraz. I Wojtek będzie żył, jak dotkniemy checkpoint.
I teraz my sobie go tak uleczyć.
Albo możemy normalnie go uleczyć.
Ej, idziemy stąd. Trudno,
Mario Blok.
O nie pójdę się
To i tak jeden sam mieczy
Au.
zgładzę.
tylko, ważne.
<clears throat>
Uleczam się, o nie, nie.
Nepeta Jirappa Kellerati.
O, ma questa jak w Warcrafcie.
Wadakapa Lesomynt.
A nie Minecrafcie?
Musimy pokonać szczury. Quest na pierwszy level. O, nieważne, gobliny atakują.
Super! Nie słyszę, to idę.
No.
No to jest sur.
Uczę się tyle.
To są gobliny.
O nie. Jakiego idą?
Biegnę do was!
Krutem. Au! Hoj! Mario.
Jestem gangsterem.
Ura!
Gdzie i tak, ale i tak
Ura, ura, ura,
Daję mi.
nie
ura, ura.
Uleczam się. O nie, to nie. Uleczyłem się.
Możemy zabić?
Tutaj chyba coś jest.
Tak.
No.
Nie. Kto tam?
Zamknij się.
Dobra, niech się sami piją. My tutaj coś możemy znaleźć ciekawe.
No na samym końcu.
Książka chyba jest, czy coś? Broń może?
Jeśli tu jest mieczyk, to ja chcę.
Biegnę.
A tu chyba był mieczyk. A tu był mieczyk.
Szybciej.
No, to prawie.
O, kto chce mieczyk?
Ja, a ty już masz!
Ja. Też nie chcę. Ale mam słabszy, wiesz?
Ty masz silny miecz.
Ja?
Oj, ten.
Ale tu jesteś silniejszy.
Ja wolę pistolet. Pistolet OP.
Jezu.
No.
A, to mnie każdy bije.
A się, to czemu masz?
Chyba... Au! Dlatego jest!
Dobrze, miecz.
A Tomek ma zbroję i nie możemy go atakować.
To dobrze. No dobrze wam.
Normalnie.
Dlatego właśnie.
A ja mogę go
Dlatego mówię,
No ale nie możemy pistoletami.
atakować.
ja wolę ten mieczyk.
Ale jest mocna.
On 200...
O, dalej ona ma questy?
Macie moc.
Bänken. Kellarati nepada blodjo.
Nie,
Stuny. Ci są stuny.
Na.
Ja olewam ten quest.
Na.
Dobra, idziemy.
Olewam.
To może ją zabiję.
A może można? Czy ty ją...
Olewamy ten quest. Olewamy ten quest.
Mordercy!
Ale to on zrobił!
Ale on go zabił.
Obrońcy ludzkości.
Ja nic nie zrobiłem. To robi zielony.
Ja też nic ten zielony zrobił.
To robi zielony, czyli Hubert.
Bo ja nie mogłem o nim pistoletem go zabić.
Ej, są mi umarli?
Tak, oni się zabijają.
Pistolet. Oni się zabili.
Oni się na to zrobić teraz.
O nie, ja nie mogę zginąć, jestem za dobry.
Ja umrę.
A zabija panią.
No znowu mnie zabijać.
To tak za mnie. To czemu tak za mnie idzie? Ja już nie wiem. No, nie wchodzi, to jest
A!
Ja się uleczę.
Uderzyłeś właśnie.
No znowu każdy mnie bije.
Ja nie biję.
Bo masz mój mieczyk.
To się nazywa ekipa.
No.
Co się dzieje?
No kilka razy mnie uderzyłeś, dwa razy.
No.
O, końcówka misji teraz jest.
Seriously?
Przygotuję najlepsze zaklęcie.
Nie, to Tomek.
Ah, Helde, Björn, blodig karl.
I ktoś ominął, dobra. Nieważne.
No.
To nie ominęło.
No, dobra.
Ui.
To jest małpa.
Kto umarł?
Tam jest za dużo ludzi, nawet nie strzelę tym.
No!
Oni zabiją.
A!
O, ja wlazłem. No, Tomek!
Czemu mi się zaklęcie?
Oni go zabiją, może nie bijmy. Oni sami go zabiją. Nie bijmy. Oni sami go zabiją.
Tu macie kamień.
O, tylko jeden przeżył.
Tu leży.
O, dwóch.
I trzech.
Cześć.
Senkomje? Senkomje
Trzech.
Czy ominąłem bitwę?
blodio? No!
Kapitan umarł.
Drilla!
Kurde.
Demospatsun
No ja nie wiem, kto to zabił, na pewno nie ja.
Ja też nie.
Ja nic nie robiłem, tylko siedziałem sobie.
To ja wiem kto.
To.
<laughs>
Ty.
Ja!
To ty chyba. Bo to ma być albo silny miecz. To może nas zabić.
Umarłem.
Uleczę cię na sam koniec.
Ej, on mi sam noszony, on mnie sam noszony.
Ale bez ogniska.
On umarł.
On umarł.
To jest nic nie przez ciebie, nie rozumiesz, Hubert?
Oj, się.
Skończyliśmy pierwszy poziom.
Może zrobimy jeszcze.
Jedź. W kolejnym.
O nie.